To jest z serii, to jest gameplay z serii gameplayów, to jest gameplay z gry Monkey Fu.
Czy jakoś tak się tu.
Czy jakoś ty tam pierdolisz? Mistrz Sensei mówi: małpo, tylko nie złam, bo już nie mam drugiego takiego. Niezastąpionego kutasa. A on już przypierdala się do snu. Oj, wyszło. Ten. Jutro będziemy kończyć serię, dzisiaj będziemy kończyć serię z Minecrafta, to już jest która 15 po 12 w nocy. Taki krótki gameplay będzie. Zobaczymy, weźmiemy popularność, będziemy mieli większą. Zajmę tego skurwiela. Co za skurwiela zarochał?
Jest, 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 jest.
I będzie tam około 5 minut ten gameplay, już nie chcę się dłuży. A mistrz Sensei mówi, bierz to i nie pierdol.
Okej, jeszcze jedno.
<laughs> Bierz to i nie pierdol. Dobry, nie? Odwiedzajcie mój kanał, a nie kurwa. Kurwa, mam tyle widzów, że kot napłakał. <laughs> Kot napłakał.
No właśnie.
A chociaż mam 23 wyświetlenia, to właśnie tyle wyświetlenia kot napłakałby nam na necie. A to drugi poziom, pierwszy poziom. Skacz spacją, kurwa, to ty nie złamiesz kutasa. Znowu spacją, to jest nie podwójnie nie złamiesz kutasa. A potrójnie i poczwórnie. Dobra, to jest taki krótki gameplay. Takie małe pokazanie gry, jak ona fajnie wygląda. To jest strona Free, to jest ze strony Free. No to kończymy. Na razie.